Bo mnie zarzuciło tak, że ja tak jakby udało mi się skontrować, że gdyby go nie było, to bym wyprowadził ten samochód z tego poślizgu, ale że trafiłem na niego, no to już było po wszystkim.
Policjantów drogówki trudno zaskoczyć, jednak uczestnikom tego zdarzenia udała się ta sztuka.
Kto brał udział w zdarzeniu, kto kierował?
Wyścigowy, sportowy. Ja brałem, prowadziłem Toyotę, jestem winny.
Tak?
Pan brał, który rozmawiał przez telefon, jechał Peugeot.
Nie.
Pan ten, tam?
Ten pan, tak?
Ten pan, tak?
I?
I ja Audi, tak.
I tutaj Tak.
W zdarzeniu brały udział trzy samochody: Audi, Peugeot i Toyota. Kierowca tego ostatniego samochodu przyznał się do winy.
Wpadłem w poślizg, uderzałem w samochód tego pana tyłem i on się przebił tutaj.
Rozumiem, że pan też z tamtej strony
Tak.
Przebił się aż tutaj, przez torowisko?
A tam ci państwo ucierpieli odłamkami.
Ja po prostu jechałem i dostali jakimiś tam kawałkami.
Aha.
Rozumiem.
Auta są oddalone od siebie o kilkadziesiąt metrów. Policjanci pytają więc kolejnego kierowcę, jak doszło do tego zdarzenia.
Którym pasem pan jechał?
Lewym.
Lewym, skrajnym, tak? A Toyota jechała co, za panem czy jak?
Obok mnie raczej.
Obok.
I co, tak na prostej drodze wpadła w poślizg? O co tu chodzi?
Tam jest mokro chyba w myjni, tak mi się wydaje.
Aha.
I po prostu go chyba trochę pociągnęło.
A gdzie myjnia, gdzie to miejsce? Przepraszam bardzo.
I na koniec wersja kierującego Audi.
Jechałem środkowym pasem, a nagle momentalnie ten Peugeot wyskakuje mi przed maskę.
A wcześniej co pan widział, że coś, dlaczego Peugeot się tutaj znalazł? Kolizję widział pan tych dwóch pojazdów?
Nie widziałem. Nie widziałem, ale po prostu słyszałem tylko tyle, co, że wpadł w poślizg, uderzył go, przeleciał przez torowisko, prosto na mnie, ominąłem go w ułamki sekund.
Aha, aha.
Oto symulacja tego zdarzenia. Kierujący Toyotą wpadł w poślizg, a następnie uderzył w jadącego obok Peugeota. Ten natomiast przejeżdża przez torowisko i po chwili znajduje się na drugiej stronie jezdni. Tu niemal dochodzi do zderzenia z kierującym Audi. Ten jednak zachowuje zimną krew i w ostatniej chwili wymija pojazd.
Jak z katapulty, no przez te tory doleciałem naprawdę. Szczęście, że nic nie, ani tramwaj, ani nic nie jechał. Wyjechały samochody, ale jakoś tak między nimi się trzymałem.
No tak.
Rozumiem, że zbyt wolno nie jechaliście, bo tu widzę, samochody akurat nie nadają się do wolnej jazdy.
Dlaczego pan tak wolno?
Tak, te pasy mówią same za siebie.
A, że prawie walka, tak?
Tak.
Nie jechaliśmy, bo jakoś...
Nikt tego nie ustali.
Ustalić da się natomiast jedno. Warta ponad 100 tysięcy złotych Toyota będzie wymagała teraz bardzo kosztownego remontu. Jednak w jeszcze gorszej sytuacji jest kierowca Peugeota. Rajd przez tory sprawił, że auto nadaje się już tylko do kasacji.
To już z Peugeota chyba niewiele będzie.
Bo on prosto poszedł chyba przez to. Gdyby pod kątem, to tak już byłby, dobra, już by poszło. No. Dobry samochód, sportowe fotele. To ten wyścigowy.
To jest Toyota GT. To ta Toyota GT, co teraz można ją było wygrać, czy coś takiego, tak?
Znaczy ja jej nie wygrałem, nie kupiłem, także nie wesoło.
Aha.
Humor dwudziestokilkulatkowi popsuje też konieczność zapłacenia mandatu. Do jego konta będą też dopisane punkty karne.
Spowodował pan zagrożenie bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Najprawdopodobniej nie dostosował pan prędkości do warunków ruchu.
Nie, no Szybko nie jechałem.
Do warunków ruchu.
Kierowca Toyoty i policjant mają prawdopodobnie inną definicję szybkiej jazdy. Okazuje się, że młody mężczyzna ma też umiejętności godne największych mistrzów kierownicy, jednak tylko w teorii.
Bo mnie zarzuciło tak, że ja tak jakby udało mi się skontrolować, że gdyby go nie było, to bym wyprowadził ten samochód z tego poślizgu, ale że trafiłem na niego, no to już było po wszystkim.
Policjanci zaczynają wypełniać formalności. Jednak rozmowa na temat wyjątkowego wręcz szczęścia uczestników tego zdarzenia trwa nadal.
O włos minął ten słup. Tym Peugeotem.
Przez tyle toru, że nie wydachował w ogóle.
No.
Tak więc choć zarówno Toyota i Peugeot odjeżdżają z miejsca zdarzenia na lawecie, to i tak właściciele tych aut mogą mówić o wyjątkowym wręcz szczęściu. Nagrałeś pirata drogowego? Zarejestrowałeś interesującą sytuację na drodze. Podziel się nią z innymi. Na wasze maile czekamy pod adresem nadrogach@grupaonet.pl.